Justyna Wojciechowska, TVreklama, jest z nami Wiejski Koks. Cześć.
Cześć, cześć, witam.
Gratuluję wygranej. Twoja pierwsza walka. Powiedz mi, czy złapałeś bakcyla na dalsze walki?
Fajnie, nie? Ogólnie te emocje i walka w oktagonie przy takiej publice, właśnie jak masz taki, no, doping, no naprawdę fajne uczucie i polecam każdemu.
Czyli zamierzasz w to iść, tak? Spodobało ci się i idziesz dalej.
Tak, jeśli federacja zaproponuje mi jakąś walkę następnego przeciwnika, no to jak najbardziej.
A czym Natan cię zaskoczył?
Może tym, że wie, że przyjmował ciosy i się nie kładł, nie? Bo jednak po tych filmach, co widziałem na internecie, no to jednak dostał cios na twarz i zaraz tam, że stop, nie? Że tam przerwa, przerwa. Także no tym mnie zaskoczył, że no dostał i jednak stał, także daliśmy no dobrą walkę, dobra bitka.
Spodziewałeś się, że będzie właśnie tak długo, będziecie razem w sumie tak długo w oktagonie?
Nie, nie, ja myślałem, że właśnie, nie wiem, jeden, dwa ciosy i to właśnie się zakończy tym, że nie wiem, że on się podda, nie? A jednak no trzy pełne rundy zawalczyliśmy i to no była dosyć taka aktywna bitka.
Myślisz, że doping mu pomógł?
No jemu raczej kiepsko, bo z tego co słyszałem, to same gwizdy były, nie? A
Właśnie chciałam o to zapytać, no bo ty jak wchodziłeś, no to były brawa i w ogóle, a no jak on wchodził, no to jednak ludzie go wygwizdali. Jak myślisz, dlaczego?
no bo jednak robi takie rzeczy, że no raczej <clears throat> ciężko, żeby miał jakichś tam fanów, nie? Czy swoich widzów. Za dużo ostatnio odwalił takich jakichś krzywych akcji, może przez to no nie ma jakby sympatii ludzi.
Ty masz sympatię.
No bo wiesz, znaczy ja nie robię żadnych kontrowersyjnych rzeczy, po prostu robię swoje, tam zbudowałem to swoje siłownię i mam tą walkę praktycznie dzięki temu, nie, że tam jakieś robiłem kontrowersje, także no mnie nawet nie mają za co ludzie nie lubić, no bo ja przecież nic takiego nie zrobiłem, tylko ciężko pracę, jakby dostałem się do tego fejmu i nie mam nic sobie do zarzucenia.
Uważasz. A jeszcze wracając do tych sterydów, myślisz, że rzeczywiście takie, że Natan bierze te sterydy?
Nie wiem, wiesz co, już ten temat już wolałbym go zakończyć, bo już jest taki, no już za dużo się o tym gadało, nie? Jak była pierwsza konferencja, nie chciał zrobić tych badań, to już nie chciał. Kto wie, ten wie, nie? Kto długo ćwiczy na siłowni, ten wie, jak to wygląda, także ja tam zakończę ten temat.
Okej, dobra. Powiedz mi, czy Wiejski Koks przeprowadzi się do miasta i będzie może warszawskim koksem?
Nie, nie, miasto to w ogóle nie jest dla mnie, nie, ja naprawdę tutaj jak przyjeżdżam do jakiegoś większego miasta, to ja się w ogóle tu nie odnajduję, same te korki, nie, ten ruch. Ja lubię ciszę, spokój, jeżeli mam gdzieś jechać do sklepu, wsiadam w samochód, 5 minut jestem w sklepie, nie, a tutaj no, trzeba patrzeć, o godziny szczytu, no to jednak już wiesz, korki, już to. Nie, miasto zdecydowanie jest dla mnie. Mieszkałem chwilę w Rzeszowie i no nie, ponad rok i przeprowadziłem się znowu do siebie.
A dziewczynę masz z miasta czy ze wsi?
Na razie nie mam dziewczyny, także jestem wolny.
Aha, dobrze. A będziesz szukał właśnie dziewczyny z miasta czy ze wsi?
Może być z miasta, <laughs> chyba, tylko żeby no, chciała się przeprowadzić na wioskę. No chyba, że jakoś...
No chyba, że ty zmienisz zdanie właśnie i ty się przeprowadzisz.
Chyba, że dla niej zmienię zdanie i ja się przeprowadzę jakoś, nie? Także no, wszystko się może zdarzyć.
No ale zobacz, teraz walczyłeś, za chwilę być może znowu zawalczysz i no tutaj będzie się dużo działo jednak, więc nie jest to ułatwieniem właśnie zamieszkać w mieście?
Ja wiem, ja trenera mam niedaleko siebie, bo tam jakieś 15 kilometrów, także z dojazdem nie mam problemów i no na razie nie ma jakiejś konieczności, żeby się przeprowadzać, nie? Tym bardziej, że no u siebie mam jakby dom rodziny, nie muszę opłacać żadnych opłat za mieszkania. Naprzeciwko mam też działkę, może jak się dorobię, to wybuduję sobie jakiś domek i będę sobie mieszkał spokojnie u siebie.
A powiedz mi, ile musisz zarobić, ile walk musisz wziąć, żeby właśnie się dorobić, no żeby zbudować ten dom?
Kurczę, no nie wiem, zależy jakie będą następne kontrakty, nie?
A masz już jakąś propozycję właśnie kolejnej walki?
Na razie nie mam, także wszystko czas pokaże, z kim zawalczę.
A może Take Fun?
Take Fun? Kurczę, nie wiem, powiem ci, że Take Funa lubię, jednak wolałbym walczyć z kimś, kogo jakoś tak za bardzo...
A może Filip Zabielski?
Filip Zabielski. A, ten film. <clears throat> No widziałem, że coś tam nie... Na TikToku chyba się śmiał z mojego tarczowania, także... No nie wiem, zobaczymy.
Jakiś tam konflikt jest. Znaczy jeszcze nie ma, ale już tutaj próbuję ciebie, wiesz, zmanipulować, więc może.
Bardziej on szuka, nie? No bo z tego, co widziałem, to raczej zasięgi pospadały i tak na siłę szuka konfliktu, żeby jednak dostać tą walkę. Może pieniądze się powoli kończą, wiesz, nie chce się iść do jakiejś normalnej pracy, także szuka takiej walki na siłę, żeby no dostać się do fejmu. Znaczy dostać się, żeby zawalczyć, bo już tam walczył, nie?
A kto bardziej by zyskał na tej walce? Jak myślisz?
Kurczę, nie wiem, ty, wiesz, on jest też taki kontrowersyjny, taki przy nim ja też bym był, mi się wydaje, bardziej ulubieńcem publiczności, że podobnie byłoby jak z Natanem, jeżeli on by wychodził do oktagonu, to raczej no, ludzie za nie chyba też ostatnio nie przepadają. Bo nawet widziałem po tym, jak dodało te filmiki, że no raczej więcej hejtu jest na niego. Tam nie widziałem, żeby ktoś pisał, że o, dobrze się z niego śmiejesz, nie? Także tak to wygląda.
Rozumiem. Powiedz mi jeszcze, chciałam zapytać o ekipę WK, bo doczekałeś się, przyjechali. Powiedz mi, jak w ogóle było wtedy?
Fajnie, fajnie. Ogólnie chłopacy przyjechali. Ja myślałem, że można 20-30 minut, a tutaj posiedzieli u mnie, nie wiem, 4 czy 5 godzin. Także fajnie, że nie przyjechali, tylko zrobić jakieś zdjęć, tylko zrobiliśmy konkretny trening. Później dużo jeszcze pogadaliśmy, dali mi rady, jeśli chodzi o walkę, także no, naprawdę fajnie spędzony czas.
Lubiliście się?
Tak, tak, ogólnie chłopacy no, byli za mną w tej walce. Owca mówi, że też Kaja mocno trzyma kciuki, także fajnie, fajnie.
A jeśli chodzi o ekipę WK, może z którymś z nich byś się zmierzył? Tak po prostu, wiesz, for fun.
Nie, no to fajnie byłoby zawalczyć z chłopakami, ale no mi się wydaje, że na razie zasięgowo jeszcze no nie bardzo, nie? No bo jednak chłopacy mają kanał milionowy, a ja dopiero jakby zaczynam swoją karierę, no bo co, tak naprawdę jestem w internecie nie wiem, pół roku, jeśli chodzi o tę budowę siłowni, także może za 2-3 lata, może ja będę miał takie duże zasięgi, że uda się zawalczyć i właśnie taka typowa sportowa walka, no bo chłopaków lubię i szanuję.
A powiedz mi jeszcze, jeśli chodzi o takie właśnie życie w internecie, czy nie chciałbyś może otworzyć swojego kanału, coś właśnie zacząć działać w tym kierunku?
A czyli założyłem właśnie kanał na YouTubie i zaczynam coraz więcej wrzucać jakby tam filmików, nie? Na razie mam tylko tam 10 tysięcy subskrypcji, ale powoli mi się wydaje, że będzie rosło, także może nawet po tej gali wzrośnie mi coś tam liczba jakaś subskrypcji. Będę nagrywał filmiki, zwłaszcza że teraz robię nową siłownię, to już taki content będzie nowy. Ludzie, którzy chcą budować swoją siłownię, mogą się na mnie jakby wzorować, bo będę też robił maszyny sam, będę spawał, także myślę, że coś ciekawego.
Jesteś bardzo fajną osobą, nową osobą, taką wiesz, myślę, że polubią cię ludzie i liczę na to, że cię jeszcze zobaczę w oktagonie, także ćwicz.
Będę ćwiczył i też liczę na to, że jeszcze zawalczę.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.